Siemaneczko, tutaj maKKaroniarz, a wy witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Shakes and Fidget. Także jest to odcinek specjalny z okazji y, naszej bardzo efektownej y, wojny gildii, jaką przeprowadziliśmy niedawno. Poza tym y, mamy kilka zmian, na przykład nowi ludzie w gildii, nie wiem, czy to widzieliście. Następnie nowy herb. Tutaj zbieram już na kolejny atak na jakąś gildię, bo yy, zakończył się sukcesem atak i nawet nasza obrona, naszą obronę udało się pomyślnie zakończyć. Więc w tym odcinku ruszymy do lochów. Zostawię sobie jeszcze na szybko jakąś misję, że... Aha, najpierw muszę lochy. Przyzwyczajenie, ponieważ od któregoś tam levela, nie pamiętam, chyba od setnego levela jest możliwość czegoś takiego, że dostajemy jakiś tam przedmiot, który powoduje, że jednocześnie możemy wchodzić do karczmy i do lochów lub kogoś atakować. Nie pamiętam, bo to było tak dawno, jak ja to zdobyłem, a to jest zdobywa jeden raz, także szkielet czy szaman voodoo. I tak chyba nie dam rady, ale spróbuję szamana. To jest mag. trzydziesty level, szkielet ma poziom dwudziesty ósmy. E, A wy pozwólcie, że na czas wojny, tutaj mamy dziesięć procent, tutaj dobrze, że ja na czas wojny troszeczkę yy, ściszę głośność ogółem przeglądarki, także zaraz wracam. Ok, tak więc mamy teraz przeglądarkę na dwadzieścia pięć procent głośność, także powinno mnie być dobrze słychać. I pokażę wam ostatnią wojnę gildii. Naprawdę, moim zdaniem, efektowne zwycięstwo, wyrównana, piękna walka. Yy, gdybym miał postawić na gracza najlepszego na tej wojnie, postawiłbym na pewno na Przemoksa, gdyż jak, zobac- gdyż jak zobaczycie, jaką rozpierduchę zrobił, to nie będziecie, nie będziecie wierzyli własnym oczom. Ja tam, no nie to, żebym lamił, ale nic nadzwyczajnego nie zrobiłem. E, natomiast, e, natomiast, natomiast przy jego osiągnięciu moje wyczyny są niczym. Zaraz też zobaczycie. Tutaj ja pokonałem chyba jednego gościa, drugiemu wziąłem pół życia, czy coś takiego. Dokładnie tak. Tu już nasza gildia się kończy, jeszcze troszkę jest. I zaraz zobaczycie piękną końcówkę. Tutaj walka wojownika z zwiadowcą. Zawsze wojownik w takiej sytuacji ma mniejsze szanse, bo zwiadowca robi więcej uników niż wojownik bloków. Natomiast jak się jednemu czy drugiemu poszczęści, to może być całkiem ciekawy rezultat. Dlaczego, dlatego ja nie będę pomijał, tym bardziej, że nie jest to jeszcze jakaś taka ekstra długa, długa wolna, wojna, nie? Na przykład na innej mojej gildii na serwerze dziewiątym. Aha, bo ja nie mówiłem, to serwer dwudziesty ósmy. Na serwerze dziewiątym mam dwieście czterdziesty trzeci level i mam tam gildię, która ma coś trzydzieści, trzydziestu kilku członków, jest aktualnie na pozycji czterdziestej piątej.
Najwyższa pozycja tej gildii w historii ogółem to trzydziesta siódma. Ale tylko przez dzień się tam utrzymaliśmy. Potem nas szybko zgwałcili. Tak, dokładnie. Tak chciałem powiedzieć, nie przejęzyczyłem się. Yy, I tam już wojny trwają długo. Jak się tak zobaczy całą wojnę bez pomijania, to może to trwać nawet po dwadzieścia minut. Także jest to trochę czasu. No. Dajemy, dajemy. I teraz wchodzi na arenę Przemox. I zaraz zobaczycie, co on zrobił. Śledźcie dokładnie. Patrzcie, ile on bierze H P, a ile ludzie mu biorą. Tak uczeń przerósł mistrza. Nie, ja po prostu mniej grałem i na expie się podciągnąłem. Preferowałem misję na expa i przez to też no trochę moje konto jest e, słabe jak na dwudziesty czwarty level. Ale tutaj już walka Przemoksa z kolejnym y, człowieczkiem. Patrzcie się, jaką on ma przewagę. I kolejny gościu, który ma taki sam level jak on. Nie wiem, czy już czy temu da radę, czy nie. Jeżeli tamten się nie będzie blokował, to mu da radę, bo nie pamiętam. Raz oglądałem tylko wojnę, także nie wiem. Ale wygląda na to, że mu da radę. Więcej takich ludzi do gildii. No i jeszcze ostatni cios magowi zadał. Mag już go musiał pociągnąć z hita. I tutaj emocjonująca już końcówka wojny. I teraz nasz pięknie ich rozwala. Pięknie. Pięknie nam to wyszło, naprawdę. Także to by było na tyle moich informacji z Shakes and Fidget w tym odcinku. Bo to był taki odcinek specjalny, informacyjny. O, świetnie przekazali złoto. I to było w tym odcinku na tyle. Także trzymajcie się. Cześć.